Szanowni Państwo, znajdujemy się na terenie powiatu lipnowskiego. Jest to obszar typowo rolniczy. Produkujemy tu doskonałą, zdrową żywność, którą dostarczamy do miasta. dwudziestego ósmego czerwca w Kikole w powiecie lipnowskim odbędzie się Festiwal Piosenki Ranczerskiej. Będzie to, myślę, doskonały finał i podsumowanie castingów w całej Polsce, na który serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, witam Państwa w gminie Kikół w województwie kujawsko-pomorskim, położonej wzdłuż trasy numer dziesięć Warszawa-Toruń. Gmina nasza jest typową gminą rolniczą. Pierwsze wzmianki o Kikole są z roku tysiąc dwieście trzydziestego szóstego. Gmina zajmuje się przede wszystkim produkcją rolną. Mamy kilka grup producentów warzyw, owoców, roślin okopowych, jak również producentów mleka i hodowców trzody chlewnej. Na terenie naszej gminy jest wiele atrakcji turystycznych i zabytkowych. Wśród nich mamy dziesięć jezior, które są jeszcze jeziorami polodowcowymi. Te jeziora mają drugą klasę czystości. Są to jeziora, na które zapraszamy Państwa tutaj. W naszej gminie odbywamy kilka imprez kulturalnych w ciągu roku. Wśród nich są to Sołtysiada, dożynki, Dni Kikoła, na które również serdecznie zapraszamy. Serdecznie zapraszam Państwa na finał piosenki ranczerskiej w Wilkowyjce w dniu dwudziestego ósmego czerwca tegoż roku do gminy Kikół. Jeszcze raz serdecznie zapraszam.